Źródło i szczyt. Światło dla naszego życia. Uczta, pamiątka, uobecnienie, yy, najwyższa, najdoskonalsza ofiara. To tylko niektóre z określeń używanych powszechnie po to, aby podkreślić niesamowitą wartość, wagę i tajemnicę, jaką jest dla chrześcijan Eucharystia i dar, jakim jest przyjmowanie Eucharystii, czyli tak naprawdę przyjmowanie Jezusa w Najświętszym Sakramencie, w najświętszych postaciach, w Jego ciele i krwi, tak jak nam się daje w tej paschalnej uczcie. Dzisiaj o tym, jak faktycznie powinniśmy przyjmować Eucharystię do serca, jak jednoczyć się z Chrystusem i dziś o tym, co katechizm Kościoła katolickiego mówi nam o przyjmowaniu Najświętszego Ciała Pana Jezusa. Dlaczego o tym? Dlatego, że jesteśmy w obszarze rozmaitych, licznych dyskusji i sporów wokół tego, w jaki sposób przyjmować Komunię Świętą. Wiele osób stawia sprawę zewnętrznej formy na ostrzu noża i toczymy w Kościele rozmaite batalie na temat tego, czy taka, a inna postawa jest godna, czy niegodna, czy do ust, czy na rękę. W związku z tym być może w ferworze tych wszystkich batalii warto zapytać się, co katechizm Kościoła katolickiego mówi nam tak naprawdę o przyjmowaniu ciała Pana Jezusa. A więc zapraszam. Moi drodzy, katechizm Kościoła katolickiego buduje piękną teologię Eucharystii. Właściwie znajdziemy w nim cały szereg punktów, dość obszerny pasus poświęcony temu, czym jest Eucharystia, jej teologii, głębi, rozmaitym aspektom związanym z kultem eucharystycznym, z przeżywaniem i celebrowaniem tajemnicy Eucharystii. Oczywiście nie sposób, żeby o tym wszystkim powiedzieć i w szeroki sposób namalować kontekst tego, co ma być właściwym przedmiotem tego odcinka, więc odsyłam do katechizmu, łatwo tam znaleźć w tej części poświęconej sakramentom część dotyczącą Eucharystii i zachęcam, żeby sobie doczytać. Natomiast ja chciałbym skupić się na tej części nauczania katechizmu na temat Eucharystii, która zatytułowana jest takim podrozdziałem Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, Komunia Święta. I to jest taki podrozdział, w którym katechizm pokazuje nam tak naprawdę, co jest istotą kultu eucharystycznego z naszej strony, to znaczy, mówiąc krótko, w jaki sposób powinniśmy przeżywać to zjednoczenie czy przyjmowanie Najświętszego Sakramentu do naszych serc. I co w tym pasusie, co w tej części znajdziemy? Zapraszam do tego, żeby przystępować do sakramentu Eucharystii, przyjmować, do, przyjmować Komunię Świętą z czystym sercem, a więc katechizm przypomina o wymogu wolności od wszelkiego grzechu ciężkiego. Akcent jest na wnętrze, czyli krótko mówiąc, jeżeli masz świadomość grzechu ciężkiego, aby móc przystąpić do Komunii Świętej, powinieneś przystąpić najpierw do sakramentu pokuty i pojednania, po to, żeby twoje serce było wolne od grzechu ciężkiego i żebyś następnie mógł zjednoczyć się w pełni tego słowa znaczenia, znaczenia z Panem. I katechizm w tej części podkreśla bardzo mocno, jak wielka, mistyczna jest to tajemnica móc zjednoczyć się z Panem właśnie w taki sposób. W związku z tym Kościół buduje taką ogromną zachętę do tego, żeby jak najczęściej, jak to jest tylko możliwe, nawet codziennie, aby uczestniczyć w Eucharystii, przyjmując wówczas Najświętszy Sakrament do serca, czyli przyjmując wówczas Komunię Świętą. I jednocześnie Kościół przekonuje nas o tym, że ponieważ Chrystus obecnie jest sakra- obecny jest sakramentalnie i w taki pełny sposób, zarówno pod postacią swojego ciała, jak i krwi, więc idealny pod względem symbolu jest taki moment, kiedy przyjmujemy go zarówno w ciele, jak i w jego krwi, pod dwoma postaciami. Natomiast to, że przyjmujemy tylko i wyłącznie ciało Pana Jezusa, nie jest jakimś brakiem, ale przez fakt przyjmowania ciała Pana Jezusa uczestniczymy w pełni w zjednoczeniu z Panem i wszystkie łaski tajemnicy Eucharystii są nam w ten sposób w pełni dane i dostępne. To jest więc pewna teologia, która w tym fragmencie o przyjmowaniu Eucharystii jest bardzo istotna i warto zwrócić uwagę na fakt, że cała ta teologia ma, czy kładzie akcent na doświadczenie wewnętrzne, na przygotowanie serca, na częstą komunię, po to, żeby jak najczęściej się jednoczyć z Panem Jezusem, na odpowiednią świadomość głębi i wagi tego, tego, tego wydarzenia, tego faktu. I teraz przychodzi jeden punkt, który z perspektywy sposobu przyjmowania Komunii Świętej jest dla nas szalenie istotny i właściwie tylko w tym fragmencie katechizm odnosi się do tego, jak przyjmować Komunię Świętą, w jaki sposób. Posłuchajcie, to jest punkt tysiąc trzysta osiemdziesiąty siódmy, on jest krótki, ale znamienny.
Aby przygotować się odpowiednio na przyjęcie sakramentu Eucharystii, wierni zachowają ustanowiony przez Kościół post, czyli należałoby przynajmniej godzinę przed przyjęciem Najświętszego Sakramentu powstrzymać się od spożywania pokarmów po to, żeby wnętrze było należycie przygotowane. Postawa zewnętrzna, gesty, ubranie powinna być wyrazem szacunku i powagi i radości tej chwili, w której Chrystus staje się naszym gościem. Tyle. I aż tyle. Postawa zewnętrzna, gesty, ubranie powinna być wyrazem szacunku i radości, pewną ma oddawać świadomość tej chwili, świadomość tego, co się dzieje. A zatem Kościół nie precyzuje, czy na rękę, w, w katechizmie oczywiście, czy na rękę, czy do ust. My wiemy skąd inąd z nauczania Kościoła, że obie formy są dopuszczalne. Kościół to doskonale reguluje, ja nie będę w tej chwili wchodził w szczegóły. Chcę podkreślić tylko fakt, że wzajemne okładanie się przez przeciwników i zwolenników przyjmowania Komunii Świętej w taki czy inny sposób, na rękę bądź do ust, jest tak naprawdę wyolbrzymianiem tego, co, czy przerysowaniem tego, co jest drugorzędne. Ponieważ sposób zewnętrzny jest drugorzędny w relacji do tego, co jest pierwszorzędne. A co jest pierwszorzędne? Postawa szacunku, która powinna wynikać z głębi naszego serca. A więc chodzi o to, żebyśmy relacji szacunku, czci, adoracji wobec Najświętszego Sakramentu nie sprowadzili do wymiaru zewnętrznego gestu. Dlaczego? Ponieważ zewnętrzny gest może być pomocny, ale może być również formą zrytualizowania czy zrutynizowania czegoś, co się we wnętrzu nie dokonało jako faktyczna, głęboka relacja. My możemy padać na kolana i wyciągać język do Pana, a tak naprawdę we wnętrzu nie mieć żadnej relacji albo mieć relację rutynową i powierzchowną. I podobny sposób możemy, w podobny sposób zrutynizowany, możemy czynić tron dla Pana z naszych rąk i w taki sposób przyjmować Go do serca. Jeżeli Twoje serce jest wewnętrznie przygotowane, czy nastawione odpowiednio do tego, żeby przyjąć Pana Jezusa, jeżeli w sercu budujesz pewną przestrzeń gotowości na przyjęcie Najświętszego Sakramentu, jeżeli jest w Tobie szacunek wewnętrzny i radość, to zewnętrzny gest jest tylko drugorzędną formą tego, czy drugorzędnym przejawem tego, co przede wszystkim ma dokonywać się w Twoim sercu. Więc jeżeli przeakcentowujesz gest zewnętrzny, to tak naprawdę przerysowujesz to, co w hierarchii ważności jest na drugim miejscu. A więc zamiast spierać się o to, czy na rękę, czy do ust, zastanówmy się, na ile nasze wnętrze jest przygotowane, ponieważ nieprzygotowane wnętrze I powierzchowny, można powiedzieć, zrutynizowany stan serca jest bardziej obraźliwy, można powiedzieć, dla Pana Jezusa. I myślę sobie, że doszliśmy do takiego momentu w tej dyskusji, w której tracimy to, co najważniejsze. Tracimy świadomość tego, na co Kościół kładzie akcent. A Kościół kładzie akcent przede wszystkim na wewnętrzną gotowość, wewnętrzne skontaktowanie z tajemnicą, na wewnętrzny szacunek i cześć wobec Najświętszego Sakramentu. Natomiast pytanie jest takie, co nam pozwala oceniać stan serca drugiego człowieka, kiedy często oceniamy go przystępującego do komunii po zewnętrznym geście. Co nam mówi, że ten człowiek jest niepobożny, jeżeli przystępuje do komunii wyciągając ręce, a nie klękając albo otwierając usta, wyciągając język? Co nam, jaki jest argument za tym, poza naszą zewnętrzną obserwacją, żeby ocenić stan jego serca? Otóż nie mamy prawa oceniać stanu serca, dlatego katechizm akcentuje, kiedy my przygotowujemy się do komunii, to wskazuje nam, co jest ważniejsze. Ważniejsze jest to, żeby w twoim sercu była postawa pobożności, wdzięczności, szacunku i radości. I to, w jaki sposób następnie przyjmiesz Pana Jezusa, mając taką postawę serca, będzie jej konsekwencją. Jeżeli masz w sercu szacunek i postawę czci wobec Pana Jezusa, to czy uklękniesz na kolana, czy wyciągniesz ręce w sposób pobożny, aby Go godnie przyjąć, nie uwłaczasz Jego miłości i nie obrażasz Pana Jezusa. A więc zadbaj o swoją pozycję serca, o swoją pobożność wnętrza, o e, świadomość tego, z jak wielką tajemnicą się spotykasz, a to, co następnie zewnętrznie ma być tego konsekwencją, będzie dopełnieniem tej postawy. I dla jednych dopełnieniem tej postawy będzie uklęknięcie, otwarcie ust, dla innych, żeby przyjąć Pana Jezusa do ust, dla innych będzie to gest wyciągniętej pobożnie złożonej ręki. Najważniejsze jest to, co wypływa z naszego wnętrza, z naszego serca, stan tego serca, a nie zewnętrzny przejaw. Więc zamiast tracić czas na jałowe dyskusje i najzwyczajniej realizujmy to, do czego Kościół nas zaprasza i co Kościół nam w wymiarze formy przyjęcia Komunii Świętej podpowiada. Jeżeli tego będziemy słuchali, w niczym Panu Bogu nie uchybimy i zawsze będziemy w zgodności z nauczaniem Kościoła i z tym, do czego zaprasza nas Katechizm Kościoła Katolickiego. Bańka czyta Katechizm. Zapraszam Cię do podglądania, subskrybowania mojego kanału i śledzenia kolejnych odcinków z tej serii.